Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jak widzicie, nie mam na sobie makijażu, czyli będziemy dzisiaj testować. Testować będziemy paletę cieni, którą mam już od kilku miesięcy w szufladzie, w toaletce i cały czas czekam na test. Dostałam tą paletkę na święta, ale w tym okresie świątecznym ta paletka na naszym polskim YouTubie po prostu przeżywała jakieś oblężenie. Właściwie na wielu kanałach się pojawiała i nie chciałam już teraz robić tego filmu, bo wiem, że moja opinia gdzieś tam by mogła troszeczkę zniknąć w tłumie, więc poczekałam i teraz tak na chłodno, mimo że bardzo mnie korciło, będę testować razem z wami paletkę z Urban Decay i ona jest naprawdę przepiękna. Um, Powiem wam, że to jest paleta, która robi niesamowite wow, jeżeli chodzi o opakowanie. A mówię tutaj o palecie Naked, a dokładnie Naked Ultimate Basic. Jest to paleta z większością matowych cieni. Powiem wam szczerze, że to jest paleta, która posiada przepiękne odcienie cieni i jeżeli jakość będzie dobra, to myślę, że to będzie świetna paleta na wyjazdy, na makijaże ślubne, wieczorowe. To jest taka podstawa. Aczkolwiek powiem wam, że na wstępie jestem troszeczkę zawiedziona tymi beżowymi kolorami, ponieważ ten jest taki, mm, taki trochę żółtawy, a ten niby neutralny, ale, ale jest to jedyny cień, który nie jest matowy, tylko właśnie taki e, satynowo, lekko perłowy. Przynajmniej tak wygląda w opakowaniu. Ja jeszcze żadnych e, cieni nie dotykałam, nie macałam i e, nie potrafię wam powiedzieć, jaka jest mm, konsystencja i w ogóle pigmentacja. Zaraz się przekonamy razem. E, będzie to makijaż e, dzienny, ale ciemniejszy e, i na pewno pojawi się tu czarna kreska, którą będę chciała zrobić czarnym cieniem. Bo ja uwielbiam robić kreski właśnie cieniem. Jeżeli nie zależy mi na takiej bardzo graficznej kresce, to uwielbiam używać do tego czarnego, dobrze napigmentowanego cienia. Jest to wtedy taka bardzo dzienna, lekka kreska, która wygląda też bardzo efektownie. Także zobaczymy, jak spisze się ten czarny cień, czy będzie dobrze napigmentowany, czy tak średnio, zobaczymy, bo ciężko jest znaleźć dobry cień do zrobienia kreski. Jeżeli chodzi o cenę i wszelkie techniczne sprawy, to zostawię Wam link w opisie, jeżeli jesteście ciekawi, ale jeszcze muszę Wam powiedzieć, że ta paletka wcale nie jest taka duża, jak wygląda w kamerze czy w filmiku. Ja na każdym filmie, jak widziałam tą paletkę, to myślałam sobie, wow, ona musi być naprawdę duża. No nie, nie jest duża, a te prostokąciki też nie są jakieś um, za duże. No ciekawa jestem, jak będzie z wydajnością i e, pigmentacją. Także zabieram się za testowanie, mam nadzieję, że miło ze mną e, spędzicie czas. E, już mam przygotowaną e, powiekę i brwi. Na powiekach mam bazę z Lime Crime i bazę zagruntowałam pudrem z Benaya w kolorze e, Fail. Jeżeli chodzi o brwi, e, to jak zwykle moja ukochana kredka z Make Up Forever Pro Sculpting Brow w kolorze czterdzieści, żel z Anastazji Beverly Hills do utrwalenia brwi i to wszystko. Także lecimy z makijażem. Jak już skończymy makijaż oczu i twarzy, to jeszcze pokażę Wam, jak się prezentuje szminka z Narsa, którą też dostałam bardzo, bardzo dawno temu i czekała na właściwy moment i tak sobie pomyślałam, że do dość delikatnego oka będzie pasował taki mocny kolor różowy, fuksjowy. Także zobaczymy, jak będzie się prezentowała szminka. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia dalszej części filmiku.
Tak prezentuje się cały makijaż. Zanim podsumujemy nasze dzisiejsze pierwsze wrażenie, to powiem Wam, jakich jeszcze użyłam kosmetyków, aby wykończyć makijaż i w ogóle, żeby to wszystko tak ładnie wyglądało. Więc na twarzy mam podkład z Urban Decay All Nighter w kolorze zero przecinek pięć. To jest najjaśniejszy um, kolor e, i jeżeli jesteście ciekawi pierwszego wrażenia podkładu, to koniecznie kliknijcie tutaj, bo filmik był jakiś czas temu e, i tam dowiecie się, co o nim myślę. Jeżeli chodzi o korektor, to użyłam korektora z Astora Perfect Stay dwadzieścia cztery godziny. Tusz do rzęs, jaki dzisiaj użyłam, to L'Oreal i test tego tuszu też jest na moim kanale, także jeżeli jesteście ciekawi, co uważam, jakie mam przemyślenia, jeżeli chodzi o ten produkt, to też zapraszam Was na oddzielny filmik. Bronzer, jaki użyłam, to My Secret Face and Body Bronzing Powder. Jest to jeden z moich ulubionych bronzerów, jest świetny. A róż, który dzisiaj mam na policzkach, to róż z Maca. Jest to róż taki bardzo blado-beżowy, delikatnie mm, satynowy. Trochę przypomina mi goły biszkopt, który uwielbiam, ale ostatnio um, postanowiłam troszeczkę go odstawić, bo cały czas go używałam. Um, I to jest róż Cosmic Force. Jeżeli chodzi o policzki, to tyle, nie nakładałam żadnego rozświetlacza, bo i tak tutaj się sporo dzieje. A właśnie, co tu się dzieje na powiekach i na ustach? Jeżeli o jakichś kosmetykach zapomniałam, to na pewno Wam zostawię informacje w opisie. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie kolory czy dokładne nazwy, to tutaj na dole w opisie macie wszystkie informacje. A teraz podsumujemy nasze pierwsze wrażenie i powiem Wam, że troszkę jestem zawiedziona. To znaczy, makijaż jest bardzo ładny i rzeczywiście to są cienie, które ładnie się blendują, które bardzo ładnie wyglądają na powiekach, ale ich pigmentacja jest taka bardzo średnia. No i tak jak podejrzewałam, beżowe kolory To jest taki delikatny niewypał. Ten beżyk jest zbyt żółty i jak chciałam go dać pod łuk brwiowy i ogólnie na załamanie powieki, żeby jeszcze tak zagruntować e, samo załamanie, to e, bardzo mocno wybijała się ta żółta poświata. Nie podobało mi się to e, i zdecydowanie nie jest to taki neutralny, fajny, beżowy cień na całą powiekę. Jeżeli chodzi o ten beżowy kolor, to powiem Wam, że on jest zbyt perłowy. Mam go co prawda pod łukiem brwiowym i delikatnie w wewnętrznych kącikach, ale to jest kolor, którym um, nie można rozetrzeć cieni. Nie ma, wiecie, takiego koloru beżowego, którym moglibyśmy rozjaśnić powiekę, ale bez żadnego błysku e, czy jakiejś poświaty konkretnej. Więc ja jestem zawiedziona tymi e, beżowymi kolorami. E, moim zdaniem w takiej palecie e, one powinny być perfekcyjne i one powinny e, nadawać się do każdego makijażu. I okej, jeżeli tutaj chodziło o to, żeby były dwa odcienie beżu, to super, ale one są moim zdaniem nietrafione i e, ten beżowy żółty jest zbyt żółty, a drugi to perła, więc e, też nie nadaje się, żeby nałożyć na przykład na całą powiekę, e, także słabo. Jeżeli chodzi o czarny kolor, to jak widzicie zrobiłam kreskę i e, rzeczywiście bardzo ładnie wygląda e, na powiece. Nie jest to czarny, smolisty kolor, wiecie, taki bardzo mocno napigmentowany, ale mimo wszystko da się zrobić kreskę i ona wygląda dość delikatnie, fajnie się ją rozsmuża, ona jest bardzo taka delikatna. W ogóle wszystkie cienie są podatne na blendowanie, co jest bardzo fajne i tutaj nie widziałam żadnego problemu. Jakie jeszcze kolory używałam? Trochę używałam tych ciepłych, ale najbardziej w akcji był taki ceglany, piękny kolor i to jest w sumie największy akcent tego makijażu i naprawdę kolor petarda. Bardzo, bardzo mi się podobał. Ogólnie wszystkie kolory są bardzo ładne um, i fajnie skomponowane. Pomijając beże, wszystkie kolory są ładne, ładnie się rozcierają i um, rzeczywiście ładnie prezentują na powiekach. Um, tyle tylko, że to nie są cienie bardzo mocno napigmentowane. E, troszkę trzeba popracować, żeby uzyskać taki efekt, jak mm, lubimy. Chociaż wy wiecie, że ja wolę cienie, które są mniej napigmentowane, bo dzięki temu nie robimy sobie plamy, e, tylko wiecie, możemy nakładać, blendować e, i budować mm, efekt, o jaki nam e, chodzi, także e, Ogólnie gdyby nie te beże, to paletka byłaby bardzo, bardzo, bardzo dobra. E, tutaj dwa minusy, niestety przez te beżowe kolory, no ale cóż, trudno. Będę po prostu sięgała po jakieś inne bardzo dobre beże, jak będę używać tej palety, bo, bo te są po prostu słabe. Kolejny taki drobny minus, jaki się wkradł do naszego testu, to pędzelek. Słuchajcie, tak złego pędzelka nie widziałam bardzo, bardzo dawno yy, i to jeszcze z Urban Decay. To jestem troszeczkę w szoku, bo zwykle pędzelki w paletkach są w miarę dobre lub dobre, a tutaj bardzo, bardzo słabo, wręcz powiedziałabym bardzo źle. Yy, z jednej strony mamy ni to płaski, ni to puchaty pędzelek, który jest tak sztywny i tak dziwnie nakładający cienie, że no nie. A z drugiej strony jest mała kuleczka, taka trochę płaska, coś takiego, i ona też jest bardzo kiepska. No nie wiem, co autor miał na myśli, tworząc taki pędzel, ale on zdecydowanie przeze mnie nie będzie używany, także to jest kolejny minus. Myślę, że plusów jest dużo więcej niż minusów, bo cienie są dobrej jakości i pięknie się blendują. Tak jak widzicie, na moich ustach jest soczysta, różowa pomadka i to jest tak piękny kolor. No po prostu wow. Ja się spodziewałam bardziej formuły e, takiej matowej albo satynowej, a tutaj mamy przepiękny błyszczyk, a raczej szminkę w płynie, która jest tak jedwabista, która tak nawilża. No to jest po prostu wow. Naprawdę wow. Kolor mi się bardzo podoba, uwielbiam takie fuksje, e, takie zdecydowane kolory, zwłaszcza przy makijażach dziennych, e, także e, jeżeli chodzi o szminkę, to jestem jak najbardziej na tak. E, oczywiście to nie będzie szminka długotrwała, czy szminka, która e, jakoś będzie się wżerać w usta, m, bo ona tak fajnie nawilża. Takie formuły też są bardzo potrzebne i cieszę się, że trafia do mojej kosmetyczki właśnie ten produkt bardzo dobrze nawilża i to jest jego ogromny plus i ja jestem zachwycona. Także jeżeli chodzi o szminkę, to nie mam żadnych zarzutów, także Jestem na tak. Oj tak. Dajcie mi koniecznie znać, co uważacie o paletce z Urban Decay, a także o szmince. Jeżeli któryś z tych produktów używałyście, to czekam na wasze opinie. I dajcie mi koniecznie znać, jeżeli macie paletkę z Urban Decay, czy beżowe cienie też was tak zawiodły. Bo jestem ciekawa, czy to tylko takie moje spostrzeżenie, czy ogólnie nie popisali się. Także czekam na wasze komentarze. Jeżeli filmik wam się podobał, to koniecznie zostawcie mi kciuka do góry. E, ściskam was ciepło i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się. Pa, pa!